Witam serdecznie hodowczyni i hodowców, zapraszam na film, lot mamy 350 km, warunki do lotu moim zdaniem bardzo dobre, lot bardzo mocno wymagający, bardzo ciężki, zobaczycie na filmie, no i co, zobaczymy jak to będzie na zegarach, zegary na pewno później będą otwierać, bo gołębi, gołębi bardzo dużo brakuje, zapraszam na film. Mamy 12.56 Gołąbki wypuścili o godzinie 8.45. Czekamy na nie. Mają lekko podwiaterek 350 km. Jak wypuszczali, to kolega mi mówił, że się rozdzieliły na trzy grupy. Jedna większa grupa poszła od razu, później się podzieliły za chwilę na dwie. No i jedna mniejsza została, druga po, trzecia posz, druga poszła za tą pierwszą. Także myślę, że będzie lot. Udany, no co, no mamy podwiatr, lot wymagający. Włożyłem 26 gołąbków, później pokażemy, bo 6 czy 7 zostawiłem, bo byłem na drugim piórku i miały wyrzucone i taka pałka była taki gołębi, nie chciałem dawać, bo żeby im to nie pękło i krwią się tam nie oblały, nie? No i żeby ich nie męczyć, no myślę, że będzie wymagający. Liczę dzisiaj na swoje ptaki, bo to taki podwiatr, można powiedzieć, bezwiecznie, bo tam co to 8, 8 km to nie jest tak mocno. No i co, no i czekamy. Odpowiedz nam na pytanie, jak stary gołąb zerwie skrzydło w bieżącym sezonie, to da radę latać w przyszłym sezonie na konkursach? Słyszałem, miałem takie przypadki kiedyś, bo gołębie nie wypuszczałem zimową, że trzymałem je całą zimę i mi zrywały te skrzydła. No to u mnie to nie było z tego już nic. One mnie nie były już lotnikami i nie nadawały się już do lotów. Nawet na gołębniku rozpodowych ich nie zostawiałem. Nie? Ale u mnie nie, ale słyszałem, że u niektórych ludzi leciały. U mnie nie. Ja uważam, że to już jest. To jest kontuzja już na, na z jakiego gołębia na, na zawsze. To jest, to jest tak zwana kontuzja lewego skrzydła. Dobra. Yy, dużo można się nauczyć. A jak kolega karmi na takie loty wiatrowe? No właśnie na wiatro karmię gołębie bardzo lekkimi karmami. Na gołębie stare oczywiście, bo młode to ja karmię cały czas tak samo, ale gołębie stare bardzo lekką karmą karmię, nie? Nie, I nie przekarmia, nie? ale daje ich... W pewną są tak jakby... Półgłodne, pół nie? ale lekką karmą, lekką strawną, Dużo ryżu pady w, w, tych, w tych karmach jest ogląd więdrzmieniony. Cześć, czy wiesz, co to może być? Samica ma z tyłu taką y, kulkę dużą w dotyku. Przypomina jajko, lecz to nie może być jajko, bo ma już to z 3 tygodni i dalej to nie znika. Kupiłem ją niedawno i nie zauważyłem tego. Według mnie to jakiś guzek, ale samica dobrze się czuje, grucha, wychodzi na wolierę, nawet przez chwilę chciała się parzyć. To jest jakiś nowotwór. Powinny się na pewno jakiś nowotwór albo jakiś e, taki się kaszak robi czy coś, nie wiem jak to się nazywa, ale zdarza się, że też samica ma taką jakby ciążę pozomaciczną, że te jajko tam też zostaje. Ja bym poszedł na twoje miejsce do tego, do doktora z tym, z tym, e, z tym przypadkiem i powinno to się... Ogólnie to ja bym takie ogłębia usunął, nie? Ale jak ty go chcesz leczyć i uważasz, że jest na ciebie jakiś wartościową głębią to iść do lekarza i lekarz tą sprawę powinien załatwić. Dobra, czy podawałeś kiedyś swoim gołębiom aspirynę? Jest przeciwbólowa, przeciwzapalna, rozrzedza krew, dużo ludzi robi na ten wynik. Fajnie, że zadałeś pytanie, to jest doping, tego nie wolno podawać. A jeżeli ci co to podają i się do tego przyznają, no to oszukują nas. To jest doping, to jest przeciwbólowy lek, gołąb na od 300 km jak leci pod wiatr, nie czuje bólu. No i Powiem Ci tak kolego, no popatrz na niektórych hodowle, do trzeciego, do trzeciego roku lecą niesamowicie, a później giną tego głębie. Giną ci hodowcy. Także to jest tego ja nie stosuję i stosował nie będę, bo to jest normalny doping. No to wszystko. No czekamy dalej na gołąbki jeszcze, nie? poczekamy no, no która godzina jest? Godzina jest. Patrz, poszedłem z telefonem do tego, nie wiem. Zobaczmy. 13.26. 13.26. No czekamy. Kiedy Próż? się spodziewasz, gołąbków? No czekam się za gdzieś za 10-15 minut. No. To będą miały 5 godzin leciały, będą leciały, nie? no liczyłem teraz, liczyliśmy na tym, na przelicznik to taką mają prędkość 1300 to myślę, że dziś jeszcze mają ze do domu, także do długo, no i tak troszeczkę zaczynam czekać na nie, ale myślę, że będzie bardzo dobrze, no takie loty to są potrzebne dla gołębi, fajne w tym roku loty są na gołębie młode, nie, że giną gołębie, tylko, że gołębie na, musiały nabrać bardzo dużego doświadczenia, u nas na 5 lotów, 4 loty były naprawdę wymagające, są, bo jeszcze piąty lot trwa, ten finałowy dzisiaj lot, Szkoda, że to już jest ostatni człowiek płakał, że loty, loty, kiedy będą, to już jest koniec i trzeba cały rok teraz czekać. No ale to wracając do tych młodych, że wymagające są te loty, także to, co naprawdę na gojowniku zostaje, to jest to naprawdę, myślę, że będzie z tego pociecha w przyszłym roku na roczniaki. No takie młode zostawiłem w 6, co mają widzicie. Ma tu pałkę do piórko dopiero wyrzucił, Natomiast jest na trzecim piórze, ja taki gołębi na lot nie daję podwiat jeszcze, bo to pęka mu później podczas lotu i krwawi. I takich zostawiłem 6 gołębków, już 2, 4, 6, 7. W domu nie włożyłem. No one są na drugich, a ich, Myślę, że będą na przyszły rok fajnie lecieć. Już swoje zrobiłem. No i czekamy dalej. Na już mamy ostatni lot, szkoda, przykro patrzeć. Bo czekać teraz trzeba będzie cały rok znowu jakieś tam jakieś nowe nadzieje, nowe marzenia z gołębiami przez całą zimę. Teraz sezon się zaczął już dla mnie, gołębi starych, bo to muszę i dobrze wypierzyć. Wiadomo, że to jest bardzo ważne na następny rok, bo łapiemy teraz konkursy. Młodzi hodowcy, dbajcie teraz o gołębie bardzo mocno. Nie przeszkadzajcie im pierzyć, nie, nie wierzcie w jakiś cudarzek. Gołą po 2-3 pióra wyrzuca, to jest dobrze. Nie pojedynczo, naturalnie niech się pierzą, tak jak im Bóg przykazał, a będzie na pewno dobrze. No i co, no, szkoda, że to ostatni lot już, nie? To no wszystko, mamy godzinę, która jest? 13.40 gąbków. nie ma, mieliśmy przed chwilą Falstar, fasta, bo leciało 7 sztuk, zerwałem się. Myślałem, że są, no ale będziemy relacjonujemy dalej i czekamy, będziemy nagrywać. No co, lot jest dramatyczny, w całym oddziale mamy dopiero dwa gołębie, ja nie mam żadnego, jest u mojego kolegi Maćka i u Lesia Stochaja, to on jeszcze nawet nie jest z naszego oddziału, tylko z Dąbia, nie ma gołębi, jest straszna kicha i to chyba już ostatni lot jest w tym, w tym roku i naprawdę nie wiadomo czym będzie lotować na przyszły rok, bo rocznika nie będzie. Na razie, ten, ale tyle godzin lotu nie ma. U nas w całym okręgu chłopaków, tam gdzie mają oddziały loty to jest dramat, katastrofa i jeszcze raz aż się gadać nie chce, tylko się wziąć napić i położyć się spać. Masakra, normalnie jest masakra. Warunki mają dobre te gołębie, Nie można narzekać, bo to jest letki wiaterek, tylko lekki wiaterek. Może za wcześnie były wypuszczone, nie wiem jakby wypuścił, może lotowo. Było o dziesiątej, no ale żeby babcia miała wąsy, to by nie zostały. teraz nie ma co grywać. to jest dramat, no, dramat jest, w całym oddziele z 1600 gołębi danych jest jeden gołąb po pięciu, która to jest godzina? 15, 15. 15. za 15.09 były wypuszczone, 350 km katastrofa nie wiem co to się dzieje z tymi lotami, z tymi, tymi, ale jeżeli tak będzie dalej to to nie będzie już naprawdę czym lotować i z kim, bo to bardzo zniechęca trochę jeszcze się dziwiłem, że ci ludzie likwidują te hodowle, te gołębie, ale powiem szczerze, że teraz to się nie dziwię co to jest za przyjemność zobacz co to jest za przyjemność lotowania z gołębi, jak dajesz gołębie na lot przygotowanej, i gołębi nie ma a kto tu przyjechał? my małe karaluchy? nie, nie. a to? sześciu dzieci? Wasze? Nasze dzieci? Uh -huh. A co wy tu robicie? Chcemy poszukiwać jakiś gołębi. Jakiejś gołębi poszukujecie? No. No i gdzie te gołębie? Nie wiem. My no, wiem, ja wiem. A Na nasz w moim i, i w tym. W gołębniku? Jestem ja jeszcze moje pinika. Zaraz pójdziesz. <gry> <gry> o jakie piękne rodzeństwo. Jest? Jest pierwszy. No w końcu chociaż jeden.

to jest drugie, to jest bardzo ciężko, Boże, jakieś ciężko, no tragedia jest, ja to jestem normalnie załamany. No pewnie nie tylko ty, reszta też ma Ja nie było. wiem, co się dzieje z tymi gołębiami, to, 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 jest, to już nie ma przyjemności, to, są, to nie ma warunków, że jakieś deszcze były czy coś, to powinny gołębie przylatywać, to takie kiedyś pogody się na takie czekały, dwa, dwa lata temu na takie pogody się czekało, żeby, bo wiadomo, że był super lot.

No skakuj. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 W 1530, 1534. O, jest czwarty. 1536 Mamy czwartego. Siad chodź, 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 chodź. Siad właśnie piąty. A tu dwa są z byszek. Dwa są. Dwa są. Żółty jest. No taki czerwony. To dwa są, to nawet nie widzieliśmy, że on muszę, to samica płynie. No nie, ciężko je nagrywać, bo siadają pojedynczo i tak yy, no. zanim włączę kamerę, to on już... Chodź, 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 malutko, chodź, nie bój się, chodź. Ale macie lot. Boże, żeby wyście tylko mi zdecieli. Patrz, na siły podskoczyć. podskoczyć. Tu mam przejść. Tak, sześć mamy. Tak. 4 było, nie? Chodzę zobaczymy. Co przyszło? 6 no, gołębi mamy. Masakro jest. 6 gołębków. Czekamy dalej. No. Jeszcze tylko 20. No i co takiego lotu się chyba nie spodziewałeś? co? To się chyba nikt nie spodziewał takiego lotu. Ostatni lot. Ostatni lot jest dramat. To co to jest z tymi gołębiami, to ludzkie pojęcie przechodzi. Nie? To jest człowiek dbanie, o leci chyba. Ja, zobacz. Leci dbanie. Jest siódma. Jest chyba. Tak. Pojedyncze tak przylatują. ja tylko się nadużyłem, że one się zleciały. Nie? Mam 7 gołębi na 26, ponad grubo 6 godzin lotu. Z 350 km. No, ale, aż dzieci trzeba było odebrać No, dzieciaki, w było. Odziec. Gdzie ten gąbko polecił? No nie, no on tu siadł, siedzi u góry Gdzieś? Wołaj go Chodź, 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 chodź O, jest następny Natalia. Idę

No, jest dostępny. Ale ładnie nie Chodź, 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 Ty no teraz tak w parę pięć, 6 minut się sypuj trochę, nie? No ładnie. Ale mam ciężki o. Wszystko super oprócz wchodzenia. To już nawet nie ma znaczenia, że on wejdzie tak czy tak. Ty no Tego te przylatują wiesz, one przylatują mu no, roztrzepane po całym tyle. W szybkich lotach chodzi o podanie tak żeby one tylko się schodziły. Aczkolwiek myślę, że dużo gołębi w nie ma. Tak? No, co, mamy 9 gołębi, brakuje nam jeszcze do połowy 26, dałem 9, to jeszcze brakuje 4 gołębi do połowy, żeby mieć 50%. 56, 15,56, Piątkę, mam 15,43.

Doleciało? mam no, 932 po Michaelu. To mamy 10, tak? Mamy 10, tak. No. Mamy 10 głębi z 26. No i mamy podsumowanie lotu. Lodu bardzo, bardzo wymagający, jak chyba w wielu oddziałach w Polsce. Zresztą każdy na Facebooku wszędzie piszą ludzie, że jak było ciężko. U mnie też było ciężko. Cieszę się, że te głębi mi się zleciały. Potrzebowały na to dwa dni. Z dwa dni mi przyleciało, więc 26 włożonych, przyleciało mi 24 sztuki. Wczoraj miałem 21, dzisiaj mi doleciały 3 sztuki. Rano jak byłem, także jestem zadowolony, że przyszły. No nie są tak bardzo mocno wyjechane. Myślę, że potrzebują z 2-3 dni. Na liście to też nie wyszło źle. No, na 28 włożonych miałem chyba trzecią serię, jak się nie mylę, czy czwartą w typowanych. Piątki tam nie pamiętam. Kilka głębi było w, w pierwszej pięćdziesiątce, także nie jest, nie ma tragedii mówię tak jak mówiłem wcześniej, ja nie lecę głębiami młodymi tak na wynik, cieszę się, że doświadczenie nabrały tylko martwi się to, że one naprawdę miały w tym roku 5 lotów takich ciężkich nie, 4, na 5 lotów 4 loty miały bardzo ciężkie no i martwię się tym, żeby tam jakoś nie wiem, psychika się nie złamała czy coś ale myślę, że będzie wszystko dobrze teraz nakręcimy filmik z podsumowania całego sezonu na loty stare i na młode, jak to wyszło jestem bardzo ogólnie zadowolony z lotów starych i z lotów młodych Gołębie są, te co zawsze miały zostać, to zostały. Pokażę jak teraz zaczynam, bo dla mnie się teraz zaczął sezon już po lotach. Ogólnie wszystkich, sezon 2022. Pokażę jak pierze gołębie i jak karm, jaka suplementacja, jakie karmy. Nie? No to nagramy i pokażemy. Dobra, pozdrawiam, subskrybujcie, oglądajcie, łapki w górę.